Samorząd uczniowski zorganizował turniej piłki nożnej połączony z Dniem Dyni. Zgłosiło się 7 drużyn pod nazwami FC Chałupki, FC Glonojady, FC Zimne Dranie, NKS Idzikowice, FC Kawalerzy, FC Idzi i FC Dziki. Uczniowie w pełni się zaangażowali i wykazali umiejętnościami. Za każdą strzeloną bramkę drużyna zdobywała punkty, dzięki temu można było wyłonić zwycięzców. Pierwsze miejsce zdobyła drużyna FC Dziki, drugie miejsce FC Idzi, trzecie FC Glonojady, czwarte FC Chałupki, piąte FC Zimne Dranie, szóste NKS Idzikowice, a siódme FC Kawalerzy. Każdy pokazał swoją mocną stronę i dał z siebie tyle, ile mógł. Gratulujemy wszystkim uczestnikom i życzymy dalszych sukcesów.
Obchodziliśmy również święto dyni. W ten dzień uczniowie ubrali się na pomarańczowo lub doczepili sobie dodatki w tym kolorze. Został zorganizowany konkurs na najlepszą dynię. Dzieci z chęcią przygotowały swoje prace, które można było zobaczyć na wystawie. Udział w wyzwaniu dyniowym wzięło udział 50 uczniów. Każdy został nagrodzony słodyczą i dyplomem. Komisja wyłoniła też miejsce na podium i obdarowała aż 10 osób dodatkowymi upominkami. Nasi najmłodsi również tego dnia świętowali i przyodziali dyniowe kolory. Każda grupa zrobiła sobie pamiątkowe zdjęcie z dynią.